Witajcie, moi drodzy. E, dziś szykuje się zorza polarna, czyli burza geomagnetyczna. A, I wielu z Was się zastanawia, o której godzinie będzie, kiedy będzie. Ja Wam powiem, jak to sprawdzić za pomocą aplikacji SpaceWeather Live. To jest ta aplikacja. Pobierzcie sobie ją ze sklepu Google Play. Nie wiem, czy na, na iPhony chyba też jest. Musicie sprawdzić. Jak nie, to jest też strona internetowa, więc można, tak, taki sam ma layout strona internetowa, więc można na stronie internetowej to mieć. E, aplikacja jest domyślnie, przepraszam, chyba po angielsku. Ja może zmienię um, język na angielski, tak domyślnie. Czyli mamy sobie, gdzie ten angielski? Tutaj jest, tak? Ona jest domyślnie po angielsku, więc wystarczy po prostu wziąć tutaj na dole e, settings, mm, choose language i wybieramy polski. Wtedy mamy po polsku. Część przynajmniej, niektóre są, nie są rzeczy przetłumaczone. I najlepiej odrestartować w razie czego. Yy, więc tak, uruchomiłem tą aplikację. Zobaczcie, tu jest tekst po angielsku, tak? Yy, są takie zakładki. Yy, aktywność zorzowa i aktywność słoneczna. Aktywność słoneczna interesuje nas tak naprawdę, yy, gdy coś się dzieje na słońcu. Tak jak teraz był właśnie yy, rozbłysk na słońcu, było też yy, wyrzut materii C M E, to wtedy tutaj właśnie jest latest C M E, tak? Tutaj są właśnie to spis wyrzutów C M E. Więc to, to obecnie nas nie interesuje, jeżeli chodzi o zorze. To interesuje nas, nas, jeżeli wybuch na słońcu był i czy będzie zorza kiedyś tam za dwa, do dwa, trzy dni. Aktywność zorzowa, ta zakładka nas najbardziej interesuje. Indeks K P. Indeks K P jest średnią z trzech godzin. Tutaj jest na dole napisany K P plus i poniżej jest od trzeciej do szóstej U T C. Czas polski jest godzinę do przodu według tych godzin, czyli to od czwartej do siódmej godziny rano jest K P jeden. Taka średnia z tych wszystkich wykresów, ciśnienia, prędkości wiatru słonecznego, gęstości, wskaźnika B Z i to jest właśnie liczone wtedy właśnie K P. Więc K P się nie sugerujcie, bo K P na przykład może być, zobaczcie, o godzinie siódmej do siódmej K P plus, a już mamy ósma trzydzieści siedem, tak? Czyli już jest po tym czasie, po godzinie siódmej i może mogą być wskaźniki szalejące, a tu będzie na tym wskaźniku cały czas K P plus, tak? To, to nie jest średnia, żeby to było, wiecie, średnia, żeby to był wskaźnik na bieżąco pokazywany, tak? Nie wiem, no nawet, nawet co to pięć dziesięć minut to byłoby to miarodajne, a to jest trzygodzinny okres, bardzo długi, yy, więc to trochę, trochę bez sensu to jest zrobione, za długie, za długie są okresy. Ale jest na internecie też wskaźnik H P trzydzieści się nazywa i tam co trzydzieści minut jest aktualizowane ten, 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 ten wskaźnik K P.
I na dole mamy taką prognozę na najbliższe dni. Sobota, niedziela, poniedziałek. Sobota, ma, ma, patrzę tabelkę max, czyli K P sześć plus, K P sześć plus i poniedziałek K P minus cztery. No i najważniejsze, najważniejsza zakładka Real Time Solar Wind, czyli jakby wskaźniki wiatru słonecznego. I tutaj jest taka ważna informacja. Z, z, z obecną prędkością wiatru słonecznego dotarcie tego wiatru, tej materii zajmuje czterdzieści sześć minut między sondą Discover a Ziemią. Sonda Discover jest w punkcie libracyjnym między Słońcem a Ziemią, półtora miliona kilometrów od Ziemi, więc ta materia jest najpierw uderza w sondę Discover i po czterdziestu sześciu minutach w Ziemię, bo jest, ta Ziemia jakby jest naprzeciw, tak, między Słońcem a Ziemią, czyli ta materia praktycznie w sondę, potem w nas leci, słoneczna. I dlatego mamy czterdzieści, dlatego mamy czterdzieści sześć minut yy, czasu na przygotowanie się, na wyjście, na ustawienie aparatu, na pojechanie gdzieś. I tu jest właśnie, są takie wskaźniki: wiatr słoneczny, gęstość, Interplanetary Magnetic Field, I B Z. Yy, zobaczcie, jest taki pionowa, pionowa linia Ziemia. Ta pionowa linia Ziemia oznacza yy, wskaźniki, które teoretycznie panują yy, w okolicy Ziemi, tutaj u nas. To, co jest po prawej stronie, o, zobaczcie, odświeżyło się. To, co jest po prawej stronie, yy, czyli w tym miejscu, załóżmy zaraz, o tak o, tam wcześniej nawet, to jest to, co uderzyło w sondę Discover. Czyli ten cały wykres tutaj, oto ta materia leci, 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 leci i tutaj dopiero w tym momencie dolatuje do Ziemi. Czyli tak naprawdę teraz w okolicy Ziemi jest be, y, prędkość wiatru słonecznego jest, jak sobie klikniemy tak dokładniej, pięćset dwadzieścia osiem kilometrów na, na sekundę. Tak? Nie tak jak tutaj pięćset trzydzieści sześć. Tak samo tutaj gęstość. Gęstość yy, wiatrem słonecznym bym się nie sugerował. Wiatr słoneczny przy ostatniej burzy był bardzo niski, tam trzysta ileś tam kilometrów na sekundę. Więc on nie, wiatr słoneczny nie musi być wcale duży, żeby była burza. Wręcz przeciwnie, powinien być moim zdaniem mniejszy. Ale, ale nie ma znaczenia tak naprawdę wiatr słoneczny. Ale gęstość już ma. Gęstość yy, piątego listopada miała chyba około dwudziestu yy, jakby cząsteczek na centymetr sześcienny. Cząsteczek jakby tej materii. Teraz jest obecnie bardzo słabo, około jednej cząsteczki, więc teraz jeszcze się nic nie dzieje. Czyli sugerujcie, sugerujcie się tym, jak tutaj właśnie coś zacznie rosnąć po prawej stronie. Jeżeli tutaj coś rośnie, gęstość, yy, Interplanetary Magnetic Field też jest ważne, żeby to wszystko rosło do góry. Ale najbardziej jest gęstość ważna dla nas.
No i B Z. B Z, żeby był południowy, ten minusowy, B Z na minus. piątego listopada było minus dwadzieścia, chyba minus piętnaście. Nawet minus dziesięć wystarczy, żeby już była widoczna zorza. Jeżeli będzie minus dziesięć nawet, minus pięć, minus dziesięć, minus dwadzieścia to już w ogóle super. I gęstość bardzo duża, tam dziesięć, piętnaście, dwadzieścia cząsteczek, czterdzieści nawet czasami może być cząsteczek na centymetr sześcienny. No to już wtedy, wtedy idźcie, róbcie zdjęcia, obserwujcie zorzę. No i tu jest też zasięg zorzy polarnej, to też jest chyba w miarę na bieżąco. Nie wiem dokładnie jak to, jak to jest yy, aktualizowane. To jest po prostu taka grafika, można sobie tutaj plusikiem powiększyć konkretny yy, rejon świata, na przykład Europę. Zobaczcie, powiększę sobie Europę, tak, i możemy powiększyć sobie taki bajer też. Yy, czyli jeszcze raz, patrzymy tutaj, co się dzieje po prawej stronie, czy coś tam idzie nam do góry, te wskaźniki mm, gęstości zwłaszcza i B Z do dołu, B Z do dołu akurat, reszta do, do góry musi iść. No i mapka. Potem niżej mamy mm, też taki zakłócenia burza czas indeks, to jest D S T po angielsku, przewidywana i obserwowana. Tutaj musi wszystko iść na dół, żeby była zorza. Tutaj musi być około minus czterdzieści, minus tam, nie wiem dokładnie, jak tam jest skala, jest poniżej. I magnetome-, magnetometry. Magnetometry to są urządzenia, które są na Ziemi, w różnych częściach Ziemi i rejestrują zakłócenia pola magnetycznego mm, Ziemi. Jest w Kirunie magnetometr. Ten ostatni zostawię później. W Kanadzie kilka, to są kilka magnetometrów, musiałbym policzyć po, po tej kolumnie po prawej stronie. W Australii, tego w ogóle nie rozumiem, <laughs> nawet nie korzystam, ale mnie najbardziej interesuje właśnie i Kiruna, i interesuje mnie Stackplot Europa. To jest bardzo ważny magnetometr, z tym się bardzo często sugeruję. Mam nawet zapisany sobie ten magnetometr ee, e, R O E, czy B F E, już nie pamiętam. R O E, B F E to są mniej więcej na wysokości, e, bo to jest, to jest jakby, to są różne miejsca. To są miejsca, w których są magnetometry. Od tych, które są najbardziej na południe w Europie i tu im wyżej, tym bardziej na północ. Tromsø, bo to jest skrót, nie, nie znam tych skrótów dokładnie, bo to tak porobiono te skróty, to są nazwy miejscowości, nazwy miast. I te, to są bardziej na północ. Zorza w ogóle jest owalem, ona nie jest, im bardziej na północ się pojedzie, też zorzy tak dobrze nie widać. Ona jest takim owalem. I na przykład tutaj magnetometry w Tromsø, zobaczcie, najbardziej szalają, szalały.
Ale ja mówię, ja sugeruję się, jeżeli czy jest widoczna zorza w Polsce, sugeruję się właśnie R O A i B F E, bo to są magnetometry w Niemczech chyba i w Danii, które są na wysokości, no trochę wyżej niż Szczecin. Jeżeli tam coś się dzieje na tych magnetometrach, yy, czyli jeżeli wskaźniki pójdą na dół, nie, no, nie do góry, to jak tutaj zobaczcie, poszło na dół, ale to tak bardziej płynnie, tak? To musi, musi być taki skok pikowy na dół. Jeżeli tam coś idzie na dół, wtedy, wtedy jest zorza widoczna z Polski, zwłaszcza z północnej Polski. I tym się sugeruję. Tak naprawdę tak się sprawdza. Mogę pokazać Wam, jak to wyglądało właśnie z piątego listopada, bo tu jest taki archiwum. Zobaczcie, jest archiwum. Można wybrać sobie piątego listopada i zobaczyć sobie na przykład wartości K P, albo te właśnie, zobaczmy wartości K P tak na, na razie, tak? Z piątego listopada. Nie ma jeszcze, nie ma jeszcze wartości K P. Chociaż było, zobaczcie, jest siedem, tak? Było siedem. K P było siedem między piętnastą a osiemnastą U T C, czyli szesnastą a dziewiętnastą. A jest jeszcze właśnie wiatr słoneczny, prędkość, gęstość. To, co mówiłem przed chwilką, zobaczcie. Wiatr słoneczny piątego listopada był najpierw niski, trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę, na sekundę, przepraszam. Potem wzrósł, czyli jakby w czasie burzy, zorzy, zorzy miał czterysta osiemdziesiąt kilometrów, czyli tak no standardowo, tak, bo teraz chyba mniej więcej tyle ma. Ale zobaczcie na gęstość, co się zrobiło z gęstością, to co mówiłem. Tutaj już było sześć cząsteczek, trzynaście, a tutaj już zobaczcie dwadzieścia osiem cząsteczek na, na centymetr sześcienny. W maksimum dochodziło do czterdziestu, do pięćdziesięciu cząsteczek. To jest bardzo duża gęstość wiatru słonecznego. Dużo tych cząsteczek materii jest w atmosferze, w przestrzeni tak naprawdę, tak? Czyli jakby, bo to, co to było mierzone, to było mierzone przy sondzie Discover. To sonda Discover zmierzyła tą gęstość u siebie i ta materia doleciała, doleciała do Ziemi po czterdziestu ośmiu minutach, czasami po godzinie dolatuje. Zależy od prędkości wiatru. Jeżeli prędkość wiatru słonecznego jest szybsza, wtedy, wtedy ten, ten, ten czas jest krótszy, tak? Do lotu materii do, do Ziemi. No i zobaczcie, yy, Interplanetary Magneta-, Magnetic Field też właśnie wzrosło. To nawet wskaźniki są na czerwono. To, to jak wzrasta, coś jest jakby korzystne dla nas, to jest na czerwono zaznaczone. Zobaczcie, B Z jest yy, na, tutaj właśnie na plusie, czyli jest zielone, tak, czyli słabo, nie ma zorzy. A tu na czerwono, czyli coś jest, tak? Czyli wszystko, co się robi jakby czerwone, bardziej czerwone, jest korzystne dla nas.
I B Z. Zobaczcie, co się działo z B Z piątego listopada. Rano, bo to zorza uderzyła dwa razy. Rano właśnie, gdy u nas był dzień, w okolicy dziesiątej. Na Alasce było super widać wtedy zorza. Potem była taka przerwa. Ja może przesunę. I tutaj, tutaj właśnie była zorza już. Zobaczcie, o godzinie trzynastej U T C, tak? czternasta, piętnasta naszego czasu już zaczęło się dziać. Jak tylko się ściemniło, ja widziałem filmiki właśnie z, chyba z Norwegii czy z Islandii. Yy, jeszcze na jaśniejącym niebie, gdy tylko słońce zaszło, yy, zapadał zmrok i już było widać zorzę. Czyli no tak naprawdę szesnasta naszego czasu. Tu trzeba dodać godzinę do tego czasu zawsze. Zobaczcie, B Z było na poziomie minus siedemnastu, minus dwunastu. Tak, czyli takie wartości B Z wystarczą spokojnie, jeżeli gęstość jest duża, żeby zobaczyć zorzę. A jeszcze nie wiem, czy tu są te magnetometry, zaraz ja zobaczę, czy te magnetometry też są tutaj. Nie widzę magnetometrów w tym akurat archiwum, chyba że, chyba że to będzie raport, go, raport to jest tekstowy chyba bardziej. Nie. No i tak to się mniej więcej sprawdza, wiecie. Strona główna, aktywność zorzowa, K P to jest wskaźnik trzygodzinny średni. Yy, tutaj predykcje na następne dni. Wiatr słoneczny. Zobaczcie, teraz jest duży wiatr słoneczny, tak. To nie ma związku tak naprawdę z zorzą. Yy, chyba że się zmienia, bo to też dużo, dużo daje to, że się wiatr zmienia w czasie nadejścia materii słonecznej. On z szybkiego robi się wolniejszy albo odwrotnie. Gęstość musi być duża, tak? Tak jak pokazywałem w archiwum zaraz przed chwilką. Um, Interplanetary Magnetic Field, B T tak zwane, też żeby podrosło. No i B Z na minus. B Z na minus yy, to jest też, wa- warto się tym sugerować, ale nie aż tak bardzo. Magnetometry, magnetometry B F E zwłaszcza. Jeżeli tutaj coś też coś w tym momencie, tutaj w tych wyższych um, szerokościach geograficznych, w innych miejscowościach w Europie, coś tam się dzieje. No B F E i R O E, jak coś tam idzie do dołu, wskaźnik pikuje, wtedy jest zorza. Czas U T C, pamiętajcie, ważnie, wszędzie jest czas U T C podawany. W czasie u nas zimowym, tak jak teraz jest, trzeba dodawać jedną godzinę do tego czasu, tak? Czyli te wskaźniki teraz są teraz siódma trzydzieści U T C, czyli ósma trzydzieści załóżmy naszego czasu. Są na bieżąco aktualizowane. Oj, długi już filmik, mam nadzieję, że się przyda. Ja go wstawię też na YouTube'a, mimo że jest nagrywany w pionie. <laughs> YouTube chyba nie przyjmuje w pionie, ale wstawię też na swoją stronę o kosmosie i astronautyce. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z tej strony Adam Hurcewicz na YouTubie Limax siedem i w ogóle na Limax siedem jestem na forach astronomicznych od wielu, wielu lat.
A tata astronom na Facebooku. O kosmosie i astronautyce Adam Hurcewicz. Pozdrawiam. Dziś jest jedenastego listopada. Czekamy na zorzę. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku czekamy na zorzę, bo był wybuch na Słońcu z wyrzutem materii, która idzie w naszą stronę. Dziś wieczorem między jedenastym a dwunastym listopada w nocy powinno dotrzeć ta, ta, ta burza. I no i czekamy, obserwujemy wskaźniki tej, tej aplikacji. Pozdrawiam.